Bo się, szanowni państwo, okazuje, że od dwóch lat ekipa Donalda Tuska, ekipa P S L u zamiata pod dywan sprawę działki. Działki, która była ważna z punktu widzenia realizacji projektu C P K. Ta działka, od razu mówię, nie powinna być sprzedana. I Prawo i Sprawiedliwość jest partią wysokich standardów, natychmiast zawieszenia, natychmiast rozliczenie, nie mamy niczego do ukrycia. Przyszliśmy tutaj z panem posłem Andrzejem Śliwką, żeby rozpocząć zbudowanie pełnej, transparentnej, takiej białej księgi sprawy działki, która została sprzedana oraz tego, co się działo od sześciuset ponad dni rządu Donalda Tuska, w zasadzie tego, czego się po prostu nie robiło z punktu widzenia odzyskania możliwości kontroli nad tą działką. Nie mamy, szanowni państwo, żadnej wątpliwości, że podstawowym pytaniem jest pytanie o to, czy mamy do czynienia z gigantyczną aferą korupcyjną ekipy Donalda Tuska, czyli pieniądze na kampanię Rafała Trzaskowskiego dla Platformy od rodziny biznesmena, który kontroluje działkę związaną z C P K. I mamy kolejne pytanie, czy nie mamy do czynienia z gigantyczną ustawką. Ustawką, która w istocie ma skompromitować ostatecznie projekt budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego, portu, który jest solą w oku Platformy Obywatelskiej, która to partia nie chce realizować tej inwestycji. I będziemy, szanowni państwo, ustawiać wszystkie fakty na takiej mapie chronologicznej, bo chcę jasno powiedzieć, że to, co zrobili dziennikarze Wirtualnej Polski, czyli jasno pokazali bezwład polskiego państwa i dezinformowanie, dezinformowanie ze strony Donalda Tuska, pana Korneluka, pana Żurka w sprawie tej afery, a w zasadzie nie robienia niczego od kilkuset ostatnich dni, ta kwestia powinna być bezwzględnie wyjaśniona. I chcę, szanowni państwo, powiedzieć o bardzo jeszcze ważnej rzeczy. Idziemy tutaj z posłem Andrzejem Śliwką, żeby dowiedzieć się, kto od trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z dzierżawców wchodził do tego budynku. Będziemy ustalali pełną korespondencję pomiędzy KOWR-em, Ministerstwem Rolnictwa, pełnomocnikiem do spraw C P K oraz samą spółką C P K. Ustalimy punkt po punkcie, kto w tej sprawie próbował tę sprawę tuszować. I chcę jasno powiedzieć, szanowni państwo, że na pewno żądamy jednej rzeczy. Natychmiastowej dymisji dyrektora Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, politruka z P S L u, bo to jest po prostu nieprawdopodobne, o czym Prawo i Sprawiedliwość mówi od wielu, wielu miesięcy, żeby poseł Polskiego Stronnictwa Ludowego pełnił funkcję dyrektora KOWR-u. Chcę przypomnieć, szanowni państwo, że jako Prawo i Sprawiedliwość zgłosiliśmy projekt ustawy, która jest mrożona cały czas w Sejmie, aby żaden polityk nigdy nie mógł pełnić funkcji dyrektora KOWR-u. Naszym zdaniem jest to nielegalne. Poseł P S L u nie powinien być dyrektorem KOWR-u. Ten, który dzisiaj dezinformuje opinię publiczną. I jeszcze więcej chcę przypomnieć Państwu o ostatnich działaniach rządu premiera Mateusza Morawieckiego. Z mojej inicjatywy i z inicjatywy pani minister Anny Gembickiej złożyliśmy również w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku bardzo ważny projekt ustawy, ustawy o Krajowym Ośrodku Wsparcia i Rolnictwa. Chcę potwierdzić dzisiaj decyzję pana premiera Mariusza Błaszczaka. Dzisiaj zgłosimy ten projekt ustawy jeszcze raz, ponieważ ten projekt został wycofany przez ekipę Donalda Tuska, a on w istocie dotyczy najważniejszej kwestii w tej sprawie – pełnej transparentności działania Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Chcieliśmy, aby każda, każde posiedzenie Rady Społecznej działającej przy KOWR-ze, a takie rady oceniają każdą transakcję, każdą decyzję w sprawie dzierżaw, każdą decyzję w sprawie sprzedaży. Były to posiedzenia dla polskich rolników, dla opinii publicznej w pełni transparentne, nagrywane, puszczane, dlatego że polska ziemia ma być dla polskich rolników, a nie gości, którzy przy zielonym sobie stoliku będą usta- ustalać, który biznesmen sobie dostanie działkę, a który nie. Nie ma na to, szanowni państwo, zgody. Wyjaśnimy z panem posłem Andrzejem Śliwką wszystkie aspekty tej bulwersującej sprawy i na pewno żądamy jednej sprawy. Henryk Smolarz, polityk Polskiego Stronnictwa Ludowego, niekompetentny w naszej ocenie dyrektor KOWR-u, do natychmiastowej jeszcze dzisiaj dymisji.
Szanowni Państwo, pan Henryk Smolarz nigdy nie powinien zostać dyrektorem Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. To wynika wprost z konstytucji. Poseł na Sejm nie może łączyć funkcji innej niż z byciem ministrem konstytucyjnym bądź sekretarzem stanu. Więc sytuacja, w której polityk P S L u, poseł na Sejm, jest również dyrektorem instytucji podległej ministrowi rolnictwa, jest absolutną patologią i ta sprawa powinna być dzisiaj załatwiona. Henryk Smolarz do dymisji. Szanowni Państwo, ale dzisiaj idziemy głównie właśnie, żeby ustalić fakty. A fakty w tym, w tej sytuacji są najistotniejsze. Chciałem Państwu powiedzieć, że po trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w tej konkretnej sprawie, w sprawie związanej z aferą, a chyba dziś możemy powiedzieć to wprost po kolejnych publikacjach Wirtualnej Polski, aferą Platformy Obywatelskiej, bo to właśnie pan Wielgomas, właściciel, współwłaściciel rodzinnej spółki Daftona, finansował, szanowni państwo, kampanię Rafała Trzaskowskiego. To rodzina Wielgomas finansowała kampanię Rafała Trzaskowskiego, a żeby było jeszcze ciekawiej, ta spółka Daftona, szanowni państwo, finansowała kampus, kampus Polska Przyszłości Rafała Trzaskowskiego. Dzisiaj politycy Platformy Obywatelskiej, pan Szłapka, pan Tomczyk, pani Pomaska, pani Nowacka chowają głowę w piasek i nie udzielają odpowiedzi, nie mówią, jak to wynikało, z czego to wynikało, że pan Wielgomas, a także spółka Daftona finansowały poczynania Rafała Trzaskowskiego i polityków Koalicji Obywatelskiej, bo tak trzeba nazwać te działania, które miały miejsce. I trzeba zadać kolejne pytanie. Czy właśnie w związku z tym finansowaniem działalności i kampanii wyborczej Rafała Trzaskowskiego nie był rozpięty parasol ochronny? Bo jak się spojrzy na zdarzenia po trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to widzimy absolutnie sytuację bulwersującą. Rząd w tym zakresie nic nie zrobił. My wiemy o tym, szanowni państwo, że rządzący nie chcą budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego. My sobie doskonale zdajemy sprawę z tego, że po to dali tam antymidasa Laska, żeby ten projekt nie wyszedł, żeby go zablokowali. Ale determinacja parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości, determinacja obywateli, bo tutaj to jest najważniejsze, zmusiła, doprowadziła do tego, że ten rząd musiał się wycofać z tej swojej, z tego swojego głównego planu, czyli likwidacji tego projektu. Ale, szanowni państwo, podejmują kolejne działania obkrajające program Centralnego Portu Komunikacyjnego. I dzisiejsza sytuacja, ta sytuacja, w której rządząca koalicja Platformy Obywatelskiej, P S L u, mająca pełnią wła-, pełną władzę, pomimo tego, że ta działka, tak jak pan poseł Kowalski zauważył, ona w naszej ocenie sprzedaż jej była jakby niewłaściwa i ta sprawa powinna zostać oczywiście także wyjaśniona. Zresztą Prawo i Sprawiedliwość w tym zakresie zachowuje się pryncypialnie i stąd też wynikały te decyzje kierownictwa partii. Ale obecna koalicja rządząca nic nie zrobiła, szanowni państwo, kompletnie nic nie zrobiła, ażeby odzyskać tę nieruchomość. Przez sześćset dni nic w tym zakresie się nie robił. Pan Smolarz udawał, że nie dostaje żadnych pism. Dostawał kilkanaście pism ze strony Centralnego Portu Komunikacyjnego, spółki i milczał, nie odzywał się. A jeszcze powiem więcej, to co miało miejsce dwa dni temu, gdzie KOWR pana Smolarza, polityka Polskiego Stronnictwa Ludowego, kłamał i oszukiwał opinię publiczną, mówiąc o tym, że nie ma prawa odkupu, jest sytuacją skandaliczną. Teraz może mniej jako polityk, ale bardziej jako radca prawny. Szanowni Państwo, prawo odkupu jest standardowym i standardową instytucją, standardowym, standardowym postanowieniem w tego typu umowach między KOWR-em, wcześniej Agencją Nieruchomości Rolnych, a podmiotami, które nabywają ziemię. I zawsze KOWR, a wcześniej Agencja Nieruchomości Rolnych ma możliwość skorzystania z prawa odkupu. I to, że pan Smolarz i to, że politycy P S L u i Platformy Obywatelskiej przez blisko dwa lata nie skorzystały z tego prawa odkupu, pomimo kilkunastu pism ze strony Centralnego Portu Komunikacyjnego, mamy do czynienia z niebywałym skandalem. Tak samo przypomnę tylko, że wczoraj premier Tusk Skłamał. No nie jest to coś zaskakującego, bo premier Donald Tusk często kłamie. Nawet bym powiedział, nie ma dnia, żeby nie minął się z prawdą. Powiedział o tym, że prowadzone jest postępowanie. Z dzisiejszej publikacji pana redaktora Jadczaka wynika, że prokuratura nic w tym zakresie nie zrobiła. Po to, szanowni państwo, właśnie pan Adam Bodnar, a teraz pan Żurek w sposób nielegalny przejmowali prokuraturę krajową. Po to właśnie jeszcze bardziej chcą wpływać na wymiar sprawiedliwości, żeby ręcznie sterować takimi postępowaniami, żeby włos z głowy nie spadł politykom P S L u i politykom Platformy Obywatelskiej, którzy są zamieszani w tą gigantyczną aferę obecnej władzy. Jeżeli, szanowni państwo, macie pytania, to jesteśmy oczywiście do dyspozycji. Jeżeli dziennikarze mają pytania, to jesteśmy do dyspozycji.
Ja do pana posła Kowalskiego. Panie pośle, pan...
To dziennikarze może wpierw by chcieli się zadać pytanie.
Bez takich złośliwości, do pana nie mam pytania żadnego, więc jakby zakończmy już.
Ale nie, to pan jest propagandystą Platformy Obywatelskiej.
Zakończmy już. Ja w ogóle nie chcę z panem rozmawiać.
Ale to proszę nie przychodzić na konferencję, jak pan nie chce rozmawiać.
Do pana Janusza Kowalskiego. Nie, z panem nie chcę rozmawiać, z panem Januszem Kowalskim z chęcią porozmawiam.
Ale przepraszam, szanowny panie, poprosiłem wpierw dziennikarzy o pytania.
Panie, ale szanowny panie, szanowny panie, nie chcę z panem rozmawiać.
Jeżeli pan chce jako propaganda... Ale ja z panem nie rozmawiam.
Janusz Kowalski, do Janusza Kowalskiego.
Czy, czy są pytania dziennikarzy?
Szano, do pana Janusza Kowalskiego, do...
Ale to proszę, no, panie redaktorze, no, przepraszam, przeszkadza pan nam w konferencji prasowej.
Je, naprawdę nie chcę z panem wchodzić w...
Prze, ale przeszkadza pan nam w konferencji.
Nie, nie przeszkadzam w konferencji prasowej, jestem dziennikarzem.
Jest pan propagandystą. Jest, nie, jest pan propagandystą.
Nie, nie będę z panem rozmawiał, nie rozmawiam w ogóle z panem i nie rozmawiam z paną, nie rozmawiam z panem.
Ale proszę, to proszę, ale proszę odejść, jest pan propagandystą. Jest, jest, tam, jest pan propagandystą Platformy, proszę odejść.
Nie, nie odejdę stąd.
Pan dziennikarz, pan, redak, pan redaktor ma pytanie.
Nie, zachowuje się pan niestosownie do miejsca na konferencji.
Panie redaktorze, proszę, proszę.
Pan redaktor poczeka i nawet teraz pan przed chwilą to panu powiedział.
Nie, nie. Jest pan propagandystą, proszę, proszę, szanowny, szanowny panie, no jest pan propagandystą, proszę odejść.
Panie, panie, panie pośle Kowalski, może pan zapanować nad kolegą, bo...
No nie wiem, no, Janusz, no spytajmy dziennikarzy wpierw, a jeżeli pan chce...
Znaczy, ja bym, ja bym, ja bym wolał, możemy, możemy ewentualnie potem porozmawiać. Chciałbym, żeby najpierw dziennikarze mogli zadać
No właśnie, dziennikarze.
Panie
Tak, absolutnie.
pytanie.
pośle,
Ale
Bardzo bym prosił.
ja dobrze, to w takim razie tak.
dziennikarze, pan rozumie, dziennikarze.
szóstego września C P K informuje, C P K informuje, że strategiczny grunt dla budowy...
Strasznie pan nerwowy.
Nie, ja nie jestem nerwowy. szóstego września C P K informuje, że strategiczny grunt dla budowy lotniska.
Serduszka, serduszka pan dzisiaj zapomniał.
szóstego września rząd Prawa i Sprawiedliwości.
Serduszka pan zapomniał.
dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wiceminister Rafał Romanowski wydaje zgodę na sprzedaż.
Ale czy pan nie rozumie, że dziennikarze wpierw zadają pytania? Dziennikarze zadają pytania.
dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku władze K O F R zostały poinformowane, że po wdrożeniu nowego planu wykorzystania terenów wokół lotniska nastąpi znaczny wzrost wartości działki. dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku prezes Centralnego Portu Komunikacyjnego Mikołaj Wild skierował alarmujące pismo do ówczesnego pełnomocnika rządu do spraw C P K Marcina Horały.
Janusz, może spytajmy dziennikarzy, bo tutaj działacz Platformy Obywatelskiej nam trochę przeszkadza w tej kampanii.
pierwszego grudnia formalnie dochodzi do sprzedaży. dwa tysiące...
Czy możemy, żeby działacz Platformy Obywatelskiej przestał nam przeszkadzać?
Panie, panie pośle, nie rozmawiam z panem. Panie pośle, wtedy rządził Prawo i Sprawiedliwość.
Przeszkadza pan nam w konferencji.
Więc jak ma się do tego, co, co wy mówiliście?
Przeszkadza pan nam w konferencji prasowej. Dziennikarze chcą zadać pytania.
Ja powiem w ten sposób. Oczywiście przeczytał pan informacje, które być może dostał pan z centrali Platformy
Nie, to są informacje, które wypisałem
Ale
Obywatelskiej.
sobie z Wirtualnej Polski.
dziennikarze chcą zadać pytania, pan przeszkadza.
Chcę, chcę jasno powiedzieć i bardzo dobrze, że pan dzisiaj czytał Artykuł pana Jadczaka z Wirtualnej Polski, bo to są kluczowe pytania. O to, co pytał pan minister Andrzej Śliwka, o kompletną bezczynność Platformy Obywatelskiej, o finansowanie kampanii Rafała Trzaskowskiego. Trzeba w ogóle sobie zadać podstawowe pytanie. Dlaczego Rafał Trzaskowski do dnia dzisiejszego nie ujawnił listy sponsorów i benefic- listy sponsorów Kampusu Polska? Bo być może to jest w ogóle clue tych wszystkich afer, które wy, wy, wybuchają od wielu, wielu miesięcy, od trzynastego grudnia. Dlatego, że różne firmy wpłacają na organizacje związane z Platformą Obywatelską, a potem się dowiadujemy, że przez dwa lata, kiedy KOWR może odzyskać kontrolę nad działką, nic się w tej sprawie nie robi. A premier polskiego rządu, minister sprawiedliwości, nielegalny prokurator oraz pan Lasek dezinformują opinię publiczną oraz oczywiście pan dyrektor KOWR-u. Te pytania należy absolutnie bezwzględnie zadawać. My jesteśmy, szanowni państwo, tutaj z panem posłem Andrzejem Śliwką po to, żeby zbudować białą księgę, białą księgę zaniechań ekipy Donalda Tuska. I powiem panu Tuskowi jedną bardzo ważną kwestię. Nie wiem, czy na cygarze, czy na winku spotykał się Donald Tusk z panem Wielgomasem, żeby ta sprawa przez dwa lata sobie leżała i była zamiatana pod dywan. Bo patrząc się na to, co robił dyrektor KOWR, patrząc się na to, co robiła prokuratura, w zasadzie nic nie robiła, patrząc się na brak jakiejkolwiek działalności ze strony C P K, te pytania o powiązania biznesmenów z Platformą Obywatelską i działanie przeciwko C P K należy bezwzględnie zadawać. I jesteśmy tutaj, szanowni państwo, po to z panem posłem Andrzejem Śliwką, żeby na dokumentach, na dokumentach wyjaśnić bezwład tej ekipy Donalda Tuska.
Panie pośle, ma pan zaufanie?
Już, już odpowiedzieliśmy.
Szanowni Państwo, szanowni, szanowni Państwo, przepraszam w pierwszej kolej, szanowni Państwo, w pierwszej kolejności przepraszamy Państwa za te zachowanie propagandysty i, i jeżeli bym mógł prosić, jeżeli bym mógł prosić, jeżeli, jeżeli bym mógł prosić dziennikarzy, jeżeli bym, proszę, proszę bardzo, proszę bardzo, żeby redaktorzy, przepraszam panów redaktorów za zachowanie tego propagandysty.
Ma pan zaufanie do Roberta Telusa? Ma pan jeszcze zaufanie y, dla Roberta Telusa? To żadne zachowanie. Zadaję pytania, zaprosili państwo na konferencję. Jest pan naprawdę bezczelny. Bezczelny jest pan. Bez, bezczelny jest pan. Pan przeprosi, powinien najpierw przeprosić mnie za to, pan, co pan robi i za to, co pan wyprawia.
Proszę, żeby pan, proszę, żeby pan zadał pytanie. Przeszkadza pan w konferencji prasowej, dziennikarze zadają pytania.
Nie, nie przeszkadzam. Zaprosili państwo na tą konferencję prasową.
Dziennikarze, pan jest propagandystą.
Zaprosili państwo na konferencję prasową.
Bardzo, panie redaktorze, przepraszam pana za zachowanie tego pana.
Tego, co się wydarzyło po zmianie władzy, czy posłowie Romanowski i Telus powinni odpowiedzieć nie tylko politycznie, ale karnie za to, że nie dopatrzyli tej sprawy jako wiceminister i minister rolnictwa wtedy?
Proszę, żeby pan zadał pytanie.
Jak państwo uważacie?
Czy ja powiem w swoim imieniu, ja byłem wiceministrem rolnictwa i rozwoju wsi i pokazywałem bardzo ważną rzecz, że polska ziemia powinna być dla polskich rolników. Stąd między innymi ten projekt ustawy z panią Anną Gembicką po to, żeby każdy polski rolnik, każdy obserwator życia publicznego miał informację transparentną, co dzieje się z polską ziemią, jak są podejmowane decyzje. Prawo i Sprawiedliwość, tak jak powiedział szanowny wiceminister były aktywów państwowych Andrzej Śliwka, jest formacją absolutnie transparentną i wysokich standardów. Kiedy pojawiają się znaki zapytania, ważne znaki zapytania w sprawie działki dotyczącej C P K, natychmiast są posłowie Prawa i Sprawiedliwości w tę sprawę, z tą sprawą związani, zawieszani do czasu wyjaśnienia. I powiem jasno, Każda nieprawidłowość, każda rzecz, która jest nieetyczna, będzie w Prawie i Sprawiedliwości wypalana żelazem, bo taką jesteśmy partią. I to nas różni od Platformy Obywatelskiej. Bo kiedy patrzę się na ludzi Platformy Obywatelskiej, tych, którzy siedzą w Sejmie, to widzę dziesiątki ludzi, którzy powinni siedzieć na ławie oskarżonych i mieć zarzuty, a potem siedzieć w więzieniu. I to jest różnica między u nas zdarzają się wyjątki wyjątków, osoby, które działają nieetycznie i niezgodnie z prawem, i my natychmiast reagujemy. Natomiast w Platformie Obywatelskiej, teraz to jest Koalicja Obywatelska czy Koperta Obywatelska, nie wiem w końcu jak oni się nazywają, jest to absolutna zasada. Dlatego ta Koperta Obywatelska będzie miała poparcie osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent we wszystkich zakładach karnych. I jesteśmy tutaj, szanowni państwo, po to, żeby korupcję, układy, kolesiostwo, ekipy Tuska oraz P S L u, P S L u, który doprowadza do upadku polskiego rolnictwa, P S L u, który mianował politruka Smolarza na szefa, e, szefa KOWR-u, tego e, polityka P S L u, który innemu politykowi P S L u, bo Wirtualna Polska przecież taką aferę ujawniła w zeszłym roku, darował setki tysięcy złotych jako dyrektor KOWR-u. Nie ma, szanowni państwo, na to zgody. Jesteśmy partią wysokich standardów i tego oczekujemy od, od wszystkich, bo bez względu na to, kto...
Chyba pan żartuje, panie pośle.
Co żartuje po prostu, co żartuje?
Żartuje pan.
Tusk okrada Polskę, okradają nasze państwo.
Państwo jesteście tak samo złodziejami.
Nie, my nie jesteśmy, my, szanowni państwo, wyjaśniamy wszystkie kwestie bezwzględnie i tyle.
Jeżeli mogę, odpowiadając, panie, panie redaktorze, żeby nie było żadnych wątpliwości, my od samego początku o tym mówimy. Ta sprawa wymaga wyjaśnienia. Proszę zobaczyć <laughs> naprawdę tą zasadniczą różnicę w standardach. To nie przesądzając o winie czy niewinie, bo o tym jakby nie powinni decydować politycy. Ja wiem, że od trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku żyjemy w takich czasach, gdzie Donald Tusk coś powie i później prokuratorzy i propagandyści z T V P w likwidacji no, zachowują się w taki sposób, a nie w inny. Ale ja bym chciał, żebyśmy funkcjonowali w pewnych standardach państwa jednak demokratycznego i my jako politycy, jako partia polityczna opozycyjna, ale także jak byliśmy u władzy, bardzo, bardzo mocno staraliśmy się zadbać o to, że jeżeli dochodzi do jakichkolwiek nieprawidłowości, jeżeli dochodzi do jakiego, jakiegokolwiek znaku zapytania, żeby te sytuacje były wyjaśniane i tak samo jest w tej sytuacji. Jeżeli opinia publiczna, jeżeli pojawiają się, jeżeli pojawiają się w przestrzeni medialnej, ale także nie wiem, w internecie jakieś pytania, wątpliwości, one wymagają wyjaśnienia i chcemy, żeby ta sprawa została wyjaśniona. Od samego początku, panie redaktorze, również mówimy o tym, że w tej sprawie są dwie rzeczy do wyjaśnienia. Jak ta działka została sprzedana oraz co się stało. Myślę, że to jest o wiele ciekawsze, że przez te dwa lata obecna ekipa rządząca, pomimo tego, że miała cały pejzaż instrumentów do tego, żeby skorzystać i odzyskać tę działkę, nie zrobiła tego. Nie skorzystała z prawa odkupu, nie wywłaszczyła tego, nie skorzystała z wady oświadczenia woli, czyli powiedziała, że doszło do błędu ze względu na to, że był tam ciek wodny. Nic w tym zakresie nie zrobiła. Centralny Port Komunikacyjny wysyłał kilkanaście pism Kilkanaście pism do KOWR-u, a KOWR i pan, głównie pan Smolarz, bo one były kierowane do pana Smolarza, polityka P S L-u, nic w tym zakresie nie zrobił. A Daftona, czyli można by powiedzieć spółka, której właściciel był beneficjentem tego zakupu, finansowała imprezę partyjną Koalicji Obywatelskiej, a cała rodzina pana Wielgomasa, no cała to może nie, ale tam chyba trzy czy cztery osoby, finansowały kampanię. Kampanię wspólnego polityka, wspólnego kandydata Koalicji Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego, Lewicy, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. No przyzna pan, że jeżeli mamy, śledzi-, mamy pójść za pieniędzmi, jak to robią detektywi, jak to robi prokuratura, to te pieniądze poszły na kampanię Rafała Trzaskowskiego z beneficjenta tej, tego zakupu. No przyzna pan, że to powinno zostać głównie wyjaśnione.
Czyli gdyby się okazało, że działali świadomie albo nieświadomie na niekorzyść tej spółki, mówimy o C P K, to pan poseł Telus i Romanowski powinni ponieść odpowiedzialność karną. Rozumiem, panowie by się pod tym podpisali. Tak? Gdyby się tak okazało, że tak jest.
Panie redaktorze, no, panie redaktorze, no my powiedzieliśmy, ta sprawa wymaga absolutnie wyjaśnienia. Jeżeli doszło tam do nieprawidłowości, to jest jakby, chyba sytuacja jest oczywista, że jeżeli doszło do jakichkolwiek nieprawidłowości i niezależnie kto byłby tym politykiem, to powinien ponieść odpowiedzialność. No, co prawda po trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ta sytuacja absolutnie się zaburzyła, bo na przykład Bartłomiej Sienkiewicz w sposób nielegalnie przejął media publiczne i zatrudnił mnóstwo, poli-, mnóstwo politruków, którzy tam zarabiają tysiące złotych, nawet setki tysięcy złotych.
Sobie pan sobie naprawdę to, to co pan robi, pan oskarża i jakim jest pan bezczelny sposób się wypowiada.
Czy też prokuratura, czy też prokuratura krajowa, czy też prokuratura, czy też prokuratura krajowa, która
Tam elektorat się odezwał, nie wiem, czy pan usłyszał wyborcy.
No to raczej, raczej chyba z T V P przyjechali.
została w sposób nielegalnie przejęta, no to mamy do czynienia, wie pan, no mamy do czynienia z takim zaburzeniem e, sytuacji, która powinna normalnie funkcjonować w demokratycznym państwie prawa, no ale to jak pan redaktor, uważny obserwator sceny politycznej, wie o tym doskonale. Ta zakrzywiona rzeczywistość funkcjonuje. Wystarczy, że pan włączy T V P w likwidacji.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, idziemy na kontrolę poselską. Korupcję, nieprawidłowości będziemy wypalać żelazem.
Jeszcze, jeszcze jedno pytanie.
Rozliczymy ekipę Donalda Tuska. Będziemy żądać konsekwentnie ujawnienia wszystkich sponsorów Kampusu Polska Rafała Trzaskowskiego. Niech pan Nitras się nie chowa dzisiaj i ujawni dokładnie, dokładnie, niech pan Nitras ujawni, kto wpłacał na Kampus Polska.
O, pan Nitras.
No i oczywiście pana Tuska też będziemy żądać od niego ujawnienia, czy spotykał się z panem Wielgomasem, z jakimi biznesmenami się spotykał. Porównamy to z mapą decyzji dotyczących wszystkich nieruchomości od trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w KOWR-ze, w którym rządzi do dnia dzisiejszego niestety polityk Polskiego Stronnictwa Ludowego. Jeszcze ostatnie pytanie.
Dwa pytania bardzo szybkie. Czy czują się panowie w ogóle oszukani przez pana Roberta Telusa? Zwłaszcza, że jak państwo powiedzieli, czy mają państwo pretensje do rzeczy wasze całe
Jest rekrutację? To jest pierwsze pytanie. I właśnie, czy pan jako wiceminister rolnictwa o tym wiedział?
No, ja jako wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi, nie jest to żadną tajemnicą, prowadziłem kontrolę w Krajowym Ośrodku Wsparcia Rolnictwa, kiedy byłem wiceministrem. To był najwyższy dowód, że reagowałem na wszelkiego rodzaju znaki zapytania ze strony rolników, czy z województwa zachodniopomorskiego, pomorskiego, czy opolskiego, kiedy były zadawane pytania o transparentność. Dlatego złożyliśmy projekt ustawy, żeby żaden polityk nie miał kontroli nad podejmowaniem decyzji w sprawach dzierżaw, bo polscy rolnicy czekają na polską ziemię i naszym zdaniem, zdaniem Prawa i Sprawiedliwości, wszelkiego rodzaju decyzje powinny być nagrywane, transparentnie pokazywane i publikowane. Tego wymaga transparentność. Tym się różnimy od P S L u, który jest przeciwko takiej transparentności. Co do kwestii etycznych, mamy jedno założenie. Jesteśmy w polityce, żeby służyć Rzeczypospolitej Polskiej. Jeżeli w jakiejkolwiek partii pojawia się ktoś, kto łamie prawo, działa nieetycznie, jest zwykłym niedorajdą i szkodzi interesom Rzeczypospolitej Polskiej, powinien ponosić odpowiedzialność. Powinien ponosić odpowiedzialność. Tym się różnimy od Platformy Obywatelskiej. I dlatego prezesem partii jest Jarosław Kaczyński, który natychmiast zawiesza takich polityków. A dzisiaj będziemy wyjaśniać to, co między innymi o co pytała dzisiaj Wirtualna Polska. O to, dlaczego przez sześćset dni w tej sprawie nic się nie działo. Dlaczego prokuratura dzisiaj będzie mieć problemy, żeby ustalić kwestie dotyczące billingów, spotkań różnych ludzi. Chcemy wiedzieć, czy ci ludzie, którzy mają tą działkę, spotykali się z ludźmi Platformy Obywatelskiej, P S L u. Chcemy odpowiedzieć na mnóstwo pytań. I dlatego rozpoczynamy z panem posłem Andrzejem Śliwką kontrolę poselską. Wszystkie dokumenty ujawnimy.
Ja jeszcze jedną rzecz, bo dostałem informację właśnie przed chwilą od pana ministra Krzysztofa Cieciury, który wspólnie z Pawłem Jabłońskim są na interwencji poselskiej w KOWR-ze, że zapoznali się z umową i z tej umowy jasno wynika, że przysługuje prawo odkupu. Czyli, szanowni państwo, dziś czarno na białym mamy, że przez dwa lata ta zła, skompromitowana, skorumpowana władza, która obecnie rządzi Polską, miała możliwość odkupu tej działki po cenie sprzedaży. Nie zrobiła tego z jakiegoś powodu. Może tym powodem jest to, że państwo Wielgomas finansowali kampanię Trzaskowskiego. Może tym powodem jest to, że spółka Daftona finansowała Kampus Polska Przyszłości Rafała Trzaskowskiego. Te sprawy, tą sprawę należy wyjaśnić. Także bardzo dziękujemy obecnością, że państwo jako media, rzetelne media jesteście z nami, a to, że są propagandyści, to przepraszam jeszcze raz za zachowanie tutaj niektórych osób.
Ostatnie zdanie w związku z ujawnionymi informacjami przez panów posłów Cieciórę Krzysztofa i Pawła Jabłońskiego, że umowa zawiera prawo odkupu i z którego może polskie państwo skorzystać. Stoi to w całkowitej sprzeczności z oświadczeniem sprzed kilkudziesięciu godzin Krajowego Ośrodka Wsparcia i Rolnictwa. A więc dyrektor KOWR-u do natychmiastowej dymisji. Teraz i tu. A jak nie, to natychmiast Stefan Krajewski do natychmiastowej dymisji. Dlaczego KOWR okłamywał Polaków w tej sprawie? Co ma P S L w tej sprawie do, do ukrycia? Idziemy tę sprawę wyjaśnić. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Czy mają Państwo w ogóle wiedzę, gdzie pan Ziobro jest?
Czy w ogóle odnosi się z państwem rozmawiali, to jest
Szanowni Państwo, ta sprawa jest kolejnym przykładem tego, że ta zła, skompromitowana, skorumpowana władza podejmuje działania tak naprawdę na pokaz. Zarzuty, które mają być postawione panu ministrowi Ziobro, są po prostu zarzutami, zarzutami absolutnie dętymi, mającymi tylko i wyłącznie wymiar polityczny. Pan Żurek jest politykiem skrajnie skompromitowanym. To, co on robi, tak naprawdę myślę, że w przyszłości będzie się bardzo tego wstydził i myślę, że tak.